Witamy na kanale Sakramento. Dziś mamy dla Was zdrapki. Nietypowe zdrapki. Są to zdrapki od maluszka do wujka i cioci. Z bardzo ważnym pytaniem, czy zostaną mamą chrzestną bądź tatą chrzestnym. Cała zdrapka jest piękną kartą białą ze złotą kopertą i w środku właśnie znajduje się zdrapka z serduszkiem do zdrapania. Tutaj jest takie serduszko, tutaj mamy podwójne. Znajdują się również na zdrapce takie piękne zdobienia. Tutaj mamy body, obok mamy malutkie stópki i zdrapując serduszkiem możemy zobaczyć, co znajduje się pod spodem. I gdy wujek całą zdrapkę sobie zdrapie, to zobaczy pytanie, czy zostajesz moim ojcem chrzestnym? Z pewnością się zgodzi, taka pamiątka zostanie z nim na długo i będzie mógł miło wspominać, że w taki nietypowy sposób został poproszony o pełnienie roli ojca chrzestnego na takim ważnym wydarzeniu, jakim jest chrzest waszego dziecka. Po więcej wzorów naszych zdrapek z pytaniami bądź innymi pytaniami oryginalnymi do przyszłych rodziców chrzestnych zapraszamy na naszą stronę sakramento kropka p l.